Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcje, lajki, komentarze i oczywiście proszę o kolejne, bo one pozwalają mi rozwijać ten kanał i robić dla Was rozkłady kart Tarota. A dzisiaj zaplanowałam dla Was rozkład, czy ta znajomość ma szansę na coś więcej. Zobaczmy, co Tarot chce tutaj podpowiedzieć. Czy znajomość, którą masz na myśli, czy ona ma szansę na coś więcej? Czy znajomość, którą masz na myśli, czy ona ma szansę na coś więcej? Co nam Tarot podpowie? Czy ta znajomość ma szansę na coś więcej? Okay. Czy ta znajomość ma szansę na coś więcej? Zobaczmy, wyciągnijmy sobie kilka kart. Okej. Dobrze. I karty dopowiadające. Karty dopowiadające. Karty dopowiadające. Karty dopowiadające. Ok. Ogólna energia rozkładu. Ósemka mieczy. Karta takich lęków, blokad, które mamy w sobie, które tworzą się w naszej głowie i które zazwyczaj nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością, tak? To są takie różne projekcje, które sobie w głowie wymyślamy, co się może wydarzyć, tak? I te właśnie projekcje powodują w nas poczucie lęku, blokad, tak? A naprawdę nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością, zazwyczaj w ogóle się nie spełniają, tak? Tylko po prostu no, powodują w nas blokady, tak? Że boimy się podjąć jakieś ryzyko, boimy się podjąć jakąś decyzję konkretną, tak? Bo właśnie te lęki gdzieś tam w naszej głowie są i no właśnie nas zamykają, tak? W klatce własnych myśli. Nie możemy się tego pozbyć. Zobaczmy, co tutaj karty chcą podpowiedzieć. Widać, że no, zastanawiasz się tutaj nad podjęciem jakiejś decyzji, tak? No, prawdopodobnie chodzi tutaj o tą znajomość, o którą pytasz, że czy ona ma szansę na coś więcej. Kielichy, no to są emocje, tak? To jest miłość, to jest radość, to jest przyjaźń. Widać wyraźnie, że tutaj masz przed sobą jakieś możliwości, tak, do wyboru i zastanawiasz się, który z tych kielichów jest dla ciebie, tak? W jednym może być przyjaźń, w innym miłość, w trzecim jeszcze jakieś inne uczucia, tak? I no, masz taki chaos w głowie, tak? Zastanawiasz się właśnie, czy pozostać na przykład na takim etapie relacji, jaka jest w tej chwili, tak? Być może jesteście na razie zaprzyjaźnieni bardzo, tak? A ty czujesz właśnie, że może z tego być coś więcej, tak? Bo tutaj mamy obok kartę gwiazdy, czyli kartę takiego bardzo silnego przyciągania do siebie dwojga osób. Jednocześnie jest to też karta właśnie przeznaczenia i bardzo dużej nadziei na to, że może się spełnić jakieś marzenie, tak? To jest karta właśnie takiego ujrzenia światełka w tunelu. Widać, że tutaj obudziła się w tobie duża nadzieja i rozniecasz w sobie ten płomień w tej chwili, zastanawiając się właśnie, czy to jest właśnie coś, czy to czasem nie jest początek, nowy początek czegoś dla ciebie bardzo ważnego, czegoś, co może być spełnieniem twoich marzeń, tak? Co może być spełnieniem twoich, no, takiego twojego pragnienia. Jest to karta bardzo dużej motywacji i takiej wewnętrznej siły do działania. Widać, że masz ochotę na to, żeby z tej relacji było coś więcej. Tylko zastanawiasz się może, czy ta druga osoba, tak, w relacji, czy ona czuje to samo. Ponieważ jest to karta przeznaczenia, więc być może karty chcą Ci podpowiedzieć, że jak najbardziej możesz postrzegać tą osobę jak właśnie Tobie przeznaczoną, a na pewno osobę, która jest dla Ciebie bardzo ważna i może odegrać bardzo dużą rolę w Twoim życiu. Karta gwiazdy to jest taka gwiazda od losu, taki dar od losu, taka możliwość, tak, którą warto wykorzystać. I no, jest to taka możliwość, która płynie prosto z serca, od wszechświata, tak, dla Ciebie właśnie. To jest najlepsza karta w tarocie.
Ale karty podpowiadają z drugiej strony, chociaż tutaj spójrzmy też na karty dopowiadające. Mamy głupca, a więc też nowy początek, karta nowego początku i takiej bardzo dużej nadziei na przyszłość i też karta takiego bardzo dużego optymizmu, bardzo takiego optymistycznego patrzenia w przyszłość i takiej bezgranicznej ufności. No, widać wyraźnie, że masz ochotę rzucić się tak w ten ocean, który jest, woda jest, to jest właśnie symbol uczuć. Masz ochotę rzucić się w ten ocean nieograniczonych możliwości, bo widzisz, że tam właśnie jest szansa na nowy początek, na coś bardzo ważnego i znaczącego w Twoim życiu, że tam jest właśnie to, czego pragniesz. No, jest to taka karta właśnie, która też mówi o tym, że no, sytuacja może być nieprzewidywalna, pełna niespodzianek, ale z drugiej strony Ty masz straszliwą ochotę tak rzucić się tak właśnie w takiej ufności i z olbrzymią nadzieją i optymizmem właśnie w ten nowy początek, w tą nową przyszłość. Widzisz, że czujesz po prostu, że to jest dla Ciebie ważne i może mieć naprawdę duże znaczenie w Twoim życiu. No z drugiej strony właśnie tutaj mamy ten czwórkę kielichów, czyli taką kartę zatrzymania i zastanawiania się właśnie, o co tu chodzi, na czym stoję, tak? Czy to, co czuję, czy to rzeczywiście ma sens, tak? Czy rzeczywiście to mi się uda. I na razie bardziej skupiasz się na tych rozlanych kielichach, czyli na takich emocjach, które gdzieś tam może z przeszłości jeszcze w tobie tkwią, tak? Jakieś rozczarowania, które po prostu w Twoim życiu miały miejsce. No i nie widzisz tego kielicha nowych możliwości, tak, tutaj. Więc chodzi właśnie o to, żebyś przekierowała, czy przekierował swoją uwagę, nie skupiał się na tym, co już było, co się rozlało, a właśnie żebyś dojrzała te nowe możliwości i właśnie w tą stronę przekierowała swoją uwagę, tak, żeby po prostu móc je wykorzystać, to trzeba je dostrzec i trzeba chcieć właśnie podjąć to wyzwanie, tak? Także tutaj te karty jak najbardziej się Ciebie wspierają, tak? Bo obie są takimi kartami bardzo dużej nadziei na przyszłość. Obie są kartami właśnie nowego początku z bardzo dużymi perspektywami i pozytywnym, takim optymistycznym nastawieniem do tego, co się może właśnie w Twoim życiu wydarzyć. Stąd właśnie ta ogólna energia rozkładu to ósemka mieczy, czyli widać, że te lęki, te blokady w Tobie są, tak? Ale z drugiej strony jest pod spodem as różdżek, czyli właśnie też nowy początek w takiej energii bardzo dużego wzmocnienia energetycznego od wszechświata. To jest karta romansu, karta takiej samorealizacji i spełniania swoich potrzeb, tak? Masz tą moc, masz tą energię od wszechświata i szansę właśnie na ten nowy początek. Czy to jest romans, czy to jest jakiś kolejny etap w relacji, tak? Właśnie taki już bardziej namiętny, gorący, no to Ty wiesz, na jakim etapie jesteś w tej relacji i wiesz, o jaką relację pytasz. W każdym razie widać, że karty podpowiadają, że tutaj jest ta buława nowych możliwości, tak? Pełna nowych możliwości, które tutaj przed Wami się pojawiają od wszechświata. Także trzeba odblokować głowę, trzeba pozbyć się tych lęków. I o tym też mówią kolejne karty, tak? Tutaj mamy ósemkę kielichów, czyli właśnie kartę takiego, no z jednej strony utraty cierpliwości, tak? Już dłużej nie chcesz czekać, już byś chciała, żeby właśnie to światło, to słońce, ta energia w waszej relacji zapłonęła, tak? Żeby to było po prostu bardziej już chciałabyś, czy chciałbyś przejść na kolejny etap tej relacji. Chcesz zostawić to, co jest rozczarowujące, co może się właśnie nie spełniło, a bardziej patrzysz pozytywnie w przyszłość. Zostawiasz za sobą to, co jest rozczarowujące. Karta mówi właśnie o tym, żeby też właśnie to jest, bo to też jest ósemka, tak? Czyli odblokuj się, tak? Pozostaw te lęki, pozostaw te rozczarowania, a bardziej skup się na tym, co jest przed tobą, przed tymi nowymi możliwościami, bo to jest właśnie to słońce, ta energia, ta gwiazda, która tutaj świeci i w którą stronę masz kierować teraz swoją uwagę i swoje kroki. Pozbądź się lęków, bo widać, że tutaj w tobie jest bardzo dużo jeszcze takich właśnie zahamowań, lęków, jakieś traumy z przeszłości, tak? To coś, co ci nie daje spokoju i ciągnie cię w dół, tak? W ten ocean emocji, że karta właśnie mówi, dojrzyj to światło, tak? Pozbądź się tych mroków księżyca, a patrz w stronę słońca, bo słońce to jest to szczęście, ta radość, ta energia, witalność, tak? To jest to właśnie to, co nas nakręca w życiu i po prostu kiedy to słońce świeci, to chce nam się żyć. Więc karty podpowiadają, nie zanurzaj się w mrokach swoich lęków, tak? Pozbądź się tych iluzji, bo to są takie wymysły, które są w naszych głowach, każdy to ma, które czasami nie pozwalają nam w nocy spać, boimy się czegoś, czego tak naprawdę często nie ma, po prostu sami sobie wymyślamy różne możliwości, które mogą się w życiu wydarzyć, ale nie ma tego żadnego potwierdzenia w rzeczywistości, tak? One są po prostu tylko w naszej głowie i nas blokują i często właśnie powodują, że nie podejmujemy jakichś wyzwań, czy nie skupiamy się na realizacji naszych marzeń, bo mamy te blokady, tak? Także księżyc właśnie mówi, żeby wyjść z tego mroku, tak, i skupić się właśnie na świetle słońca, tak? Poczuj tą witalność, tą energię, tą moc i zacznij po prostu pozytywnie myśleć i działać. Tu jest plan. Paź buław to jest plan na nowy początek, na szczęśliwe życie, bo buławy to jest radość, to jest ogień, to są wspaniałe perspektywy na przyszłość, to są marzenia, to są różne pomysły, które mam, które rodzą się w naszej głowie i które nas motywują do działania. Właśnie one powodują, że chce nam się żyć, że widzimy przed sobą nowe możliwości i chcemy z nich korzystać. I to jest plan właśnie działania, tak? To jest właśnie coś, co musisz w sobie zbudować i realizować. A że to są buławy, więc tutaj nie zatrzymuj się, tak? Tylko działaj, słuchaj swoich emocji, słuchaj swojego serca i po prostu działaj. Możesz nawet iść na skróty, nie musisz się blokować, tak? Miecze to są takie blokady, to są właśnie nie myśli w naszych głowach, które powodują, że czasami pojawia się u nas syndrom oszusta, tak? Czyli takiego poczucia, że coś nam się nie należy, że nawet jak coś uda nam się zrobić, to wydaje nam się, że to nam się po prostu tak przez przypadek udało, że nie zasłużyliśmy na to. Karty mówią nie, nie, nie. To nie jest żaden syndrom oszusta. Ty masz prawo do szczęścia, do radości. Uwierz w to i działaj, tak? Planuj do przodu, pozytywnie myśl, bo to słońce, ta energia, widać to w tym paziu, tak? Ile on ma w sobie radości życia, to jest właśnie to, co nas kręci i powoduje, że chce nam się żyć i po prostu chcemy działać i w takiej energii wydaje nam się wszystko możliwe, tak? Że tutaj widać, że <clears throat> jak najbardziej ta relacja może mieć bardzo duże perspektywy, tak, na przyszłość, bo ta karta gwiazdy, karta przeznaczenia to są dwie, i karta nowego początku to są wielkie arkana. One się tutaj pojawiły koło siebie. Widać, że jest bardzo duże takie energetyczne wsparcie od wszechświata, jeżeli chodzi o tą relację, którą masz na myśli. Pojawia nam się cesarz, więc mówi ta karta o tym, że Po prostu kieruj się swoimi zasadami, musisz po prostu wiedzieć, czego ty chcesz, tak? I musisz się na tym skupić, bo po prostu tutaj masz, widać, zbyt dużą potrzebę kontroli nad wszystkim, tak? Tutaj chodzi o to, że nie potrafisz się <clears throat> poddać tej energii pazia buław, tak? I tak płynąć na fali życia i po prostu brać to, co dobre, a nie przejmować się tym, co gdzieś tam się po drodze nie udaje. Masz po prostu zbyt dużą potrzebę kontroli nad swoim życiem. Karty mówią właśnie: puść to, tak? Odblokuj się, odblokuj te lęki, odblokuj te emocje, które cię właśnie zatrzymują i po prostu płyń na fali życia. To jest karta bardzo stabilnego związku z dotychczasowym partnerem na przykład może to być. Jeżeli pytasz o relację, którą masz w tej chwili, tak, i jesteś już w dłuższej relacji, to jak najbardziej karta Cię wspiera i mówi, że to jest stabilny związek, tak? Stabilny związek z dotychczasowym partnerem. Jeżeli natomiast pytasz o relację, która się dopiero rozwija, to karta właśnie mówi: odblokuj kontrolę, tak? Nie możesz nad wszystkim panować, nie możesz wszystkim sterować, musisz się poddać emocjom, tak? Musisz się kierować intuicją, sercem, a nie cały czas próbować kontrolować, co się za chwilę wydarzy. To karty mówią o tym, żeby iść na kompromisy, żeby bardziej siebie właśnie otworzyć na drugą osobę. Ale z drugiej strony, no, robić to też z dużą odpowiedzialnością, tak, żeby nikomu krzywdy nie zrobić. Po prostu trzeba się zastanowić, czy tego chcesz. Jeżeli chcesz, żeby ten związek popłynął tak dalej i się rozwijał w takim kierunku właśnie tego szczęścia i radości, no to musisz pamiętać, że też odpowiedzialność za to jest też w tobie, tak? I musisz po prostu być tego świadomy czy świadoma. Ale masz, widać, wytrwałość w dążeniu do celu, także, bo to jest karta brama, to jest karta takiego właśnie otwarcia się, tak, na te nowe możliwości, które płyną od wszechświata. No i pod spodem jest dziesiątka mieczy, karta, która mówi o tym, że właśnie to, co rozczarowujące już było, tak, teraz już patrz tylko do przodu, to cały czas jest to słońce tutaj, tak, ta gwiazda, to światło, to jest ten kierunek, w którym ta wasza relacja ma w tej chwili zmierzać, tak? Także tutaj cały czas masz tą podpowiedź od tarota, patrz pozytywnie w przyszłość i rób to, co czujesz, tak? To, co ci serce podpowiada, bo po prostu intuicja jest najlepszym naszym GPS-em, drogowskazem, tak? Jeżeli się będziesz kierować sercem i będziesz po prostu robić to, co naprawdę czujesz i czego pragniesz, no to się nie może nie udać, tak? Ale musisz to robić właśnie z dużą odpowiedzialnością. Natomiast karty podpowiadają, puść kontrolę, tak? Nie myśl sobie, że nic ci się od życia nie należy, bo jak najbardziej Należy Ci się wszystko od życia, tak? To jest właśnie ta karta szczęścia i szczęśliwego patrzenia w przyszłość. Musisz mieć plan na siebie i musisz po prostu szczęście chwytać garściami. Musisz po prostu mieć plan na siebie i korzystać z tego pozytywnego, co do Ciebie w życiu przychodzi. No widać wyraźnie na początku te 7 kielichów, czyli masz ten chaos w głowie, tak? Cały czas to się blokujesz, nie zastanawiasz się, czy to mi się należy, tak? Ten syndrom oszusta, czy rzeczywiście mogę wybierać. Możesz wybierać. To jest właśnie ten wybór, to jest karta życzeń. Wybieraj to, co pragniesz, to, czego potrzebujesz, bo to jest właśnie dla ciebie, tak? Od wszechświata, tylko po prostu zdecyduj się. Nie możesz wisieć w takiej energii cały czas zastanawiania się, tak? Bo stoisz w miejscu, tak? Odpuść kontrolę i po prostu poddaj się życiu, tak? Tej fali radości. No, rób to, co po prostu sprawia Ci radość, co sprawia Ci szczęście, co no, powoduje, że chce Ci się żyć. I masz tutaj właśnie asa różdżek, czyli ten nowy początek, który ta energia od wszechświata, ten portal między wszechświatem a światem rzeczywistym, mnóstwo energii do działania od wszechświata do Ciebie płynie, tak? To jest właśnie karta tego nowego początku, o którym marzysz, tak? Tego może nowego etapu w Waszej relacji, albo rozbudzenia tej energii w relacji, w której już w tej chwili jesteś, tak? To jest właśnie karta takiego dużego przyciągania, dużej namiętności. Jest to też karta na przykład spłodzenia dziecka, narodzin dziecka, ale też jakichś innych nowych inspiracji w życiu. Także widać, że tutaj po prostu tarot podpowiada Ci, słuchaj serca i po prostu inspiruj się tym, co płynie z Ciebie, z Twojego wnętrza. Tak? To jest dla Ciebie najważniejsze. I masz kartę świat od wszechświata. To jest karta z Wielkich Arkan, która też mówi, że jakiś etap w Twoim życiu się kończy, tak? I wchodzisz właśnie w zupełnie coś nowego, z taką energią dużego optymizmu i taką dużą nadzieją i właśnie wiarą w to, że wszystko będzie dobrze. I tarot podpowiada, że właśnie to jest ten moment, tak? Wejdź na kolejny etap w tej relacji, o którą pytasz, bo po prostu świat się przed Tobą otwiera. To jest też karta szczęścia i takiego spełniania swoich potrzeb, swoich marzeń, słuchania właśnie swojej intuicji i kierowania się emocjami, sercem, tak, i właśnie takim pozytywnym patrzeniem w przyszłość, cieszeniem się z życia. Także bardzo, bardzo pozytywnie karty przedstawiły tą perspektywę dla tej relacji, o której myślisz. No i jest kilka porad, tak? No właśnie ta kontrola, potrzeba zbyt dużej kontroli często powoduje i ta ogólna energia rozkładu, tak, tutaj, to te blokady i lęki, no powodują, że czasami po prostu tracimy szansę na coś fajnego, przez to, że nie potrafimy się pozbyć tych blokad w sobie, tak? Karty mówią, no masz ten ogień i po prostu chwytaj tą buławę i korzystaj z życia, bierz z życia wszystko to, co najlepsze. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Wysyłam filmiki z rozkładami prywatnymi na waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.